Dzień dobry, to są informacje kulturalne. Beata Chmielowska-Olech i podsumowanie najważniejszych wydarzeń w kulturze we wtorek dwudziestego siódmego grudnia. Zaczynamy i sprawdzamy, co w programie. Połączenie historii ze współczesnością i przyszłością to główna idea koncertu Nie zmarnujcie niepodległości, zorganizowanego z okazji obchodów Narodowego Dnia Zwycięskiego Powstania Wielkopolskiego. Widowisko będzie można oglądać na antenach Telewizji Polskiej. Popularność przyniosła mu rola malarza Jerzego Zawickiego w ekranizacji powieści Szaleństwa Panny Ewy Kornela Makuszyńskiego, ale dziełem jego życia był Teatr Kamienica, który stworzył od podstaw. Świat kultury żegna Emiliana Kamińskiego, wszechstronnego aktora i reżysera, przede wszystkim jednak człowieka o szlachetnym sercu. Książka to najlepszy prezent, o czym przekonało się wielu z nas, znajdując ją pod choinką. Dla wszystkich miłośników historii przygotowaliśmy krótką listę z literackimi i muzycznymi propozycjami, doskonałymi nie tylko na świąteczną okazję, o czym opowie Sandra Menie. Cały sezon polskich teatrów na jednej wystawie w Instytucie Teatralnym w Warszawie można oglądać efekty zorganizowanego po raz ósmy konkursu fotografii teatralnej. Zdjęcia zobaczyła Anna Jankowska. W Teatrze Wielkim w Łodzi wielki powrót po latach, czyli Dziewczyna z Dzikiego Zachodu. Wcześniej wystawiono ją pół wieku temu. To okazja do poznania autora Madame Butterfly czy Toski od nieco innej strony, w repertuarze, który wyprzedził modę na filmowe westerny. Kończący się dwa tysiące dwudziesty drugi rok okazał się niezwykle burzliwym i trudnym dla całego świata. Sztuka również nie pozostaje obojętna na otaczającą ją rzeczywistość. Dla muzyki, będącej szalenie sugestywnym nośnikiem emocji, rok ten okazał się równie wymagającym. Mateusz Baran. I kolejna porcja podsumowań mijającego roku. Jakie wydarzenia w świecie kultury ukształtowały ten czas? Jakie trendy go zdominowały? O tym opowie Katarzyna Grajlich. I dzisiejsza rekomendacja informacji kulturalnych poleca publicysta Piotr Zaremba. Dzisiaj to wszystko, ale spotkamy się jutro o tej samej porze. Dobrego wieczoru, do widzenia.